O, pięknie tu.
Gorąco.
Gorąco, bo lato.
A ja nie lubię lata.
Oj, przestań już rzędzić. Ciesz się, że nie wisisz na jakimś haku.
A co to za różnica, wiszę ci się spalę, tak i tak będę miał przesrane.
Czasami niepodobna z tobą wytrzymać.
Ho, ho, stara kurza z paru książek mówi jakimś piszę, albo nie wiem co.
To nie moja wina, że leżysz w kuchni.
Wiszę.
To?
Powiedziałem, że wiszę, nie leżę.
Przykro mi bardzo.
Naprawdę?
Nie!
Szmata.
Podałbyś mi drinka?
A czym, idiotko, nitkami?
Oj, mógłbyś przynajmniej trochę podawać.
Że co, że niby nie jestem tylko jedną szmatą, tylko sławnym aktorem, tak?
Jak masz tak mówić, to lepiej przestań.
A właśnie, że nie przestanę, mam dosyć tego dawania. Podaj mi drinka, zrób mi masaż, stram to wam to w dupie to mam.
Ty nie masz dupy.
I to też w dupie mam.
Jesteś niemożliwy, do tego gorąca coś ci się poprzewracało.
Poprzewracało? Zaraz mi powiesz, że w głowie.
No jak dupy nie masz?
No nie wytrzymała głowy, to gdzie ja niby mam?
Na pewno nie w dupie.
No przestań, Onitko, przestań. Popatrz, co mi się za dziwna plamka robi na środku.
Nie widzę.
Onitko, ja się...